Mniej więcej miesięczne opóźnienie wydania książki o polskim lotnictwie w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć wynika w głównej mierze ze żmudnej pracy nad indeksem osób. W moim odczuciu książka zyska dzięki niemu wiele na wartości. W indeksie będzie prawie dwa tysiące nazwisk. Idealny materiał dla biografistów i poszukiwaczy swoich przodków. W czasie pracy nad indeksem przyszła mi do głowy pewna zabawa. Zachęcam Państwa do wskazania trzech polskich lotników występujących na największej liczbie stron złożonej już książki, ale z kolejnością występowania. Wszystkie trzy nazwiska są dość oczywiste, ale mamy dwie trudności. Po pierwsze jest z dziesięć takich oczywistych nazwisk, a po drugie kolejne ich ułożenie może być skomplikowane. Nagroda za najszybsze ułożenie listy trzech nazwisk z imionami może być tylko jedna. Egzemplarz książki z wysyłką na mój koszt. Rozpoczynamy zabawę. Jej oficjalne zakończenie przewiduję w dniu piątego listopada. Następnego dnia będę uczestniczył w konferencji, a mój referat polega między innymi właśnie na wskazaniu tych najczęściej pojawiających się lotników.